Zapraszamy Państwa do odwiedzenia kaliskiego salonu autoryzowanego dealera Opla Vega Auto Kalisz. Znajdziemy tam miłą i fachową obsługę i oczywiście wspaniałe samochody. Salon oferuje wiele aut do natychmiastowego odbioru. Jeżeli szukamy modelu w konkretnym kolorze wraz z dodatkowym interesującym nas wyposażeniem, możemy być pewni, iż w możliwie najkrótszym czasie dotrze on do Kalisza. Vega Auto Kalisz to pełna gama modeli Opla we wszystkich kolorach dostępnych na rynku polskim. My zaprezentujemy trzy wybrane auta, a jako pierwsze będzie to pięciodrzwiowa Corsa.
Opel Corsa z najlepszym silnikiem, małolitrażowym, małe zużycie paliwa, w najlepszym kolorze, który wyszedł pod koniec roku 98, już w cenie za 30 600.
Wśród bogatego wyposażenia dodatkowego Corsy odnajdziemy m.in. ABS, wspomaganie kierownicy, klimatyzację oraz podgrzewane fotele przednie. Kolejne prezentowane przez nas auto to Opel Astra 2.